Stoch będzie miał z Klingenthal, to tak, sobotnie rewelacyjne, bo stanął na podium, ale od niedzielnych, to mówiąc wprost, głowa boli. Mamy nadzieję, że przestanie boleć i że problemy z zatokami Kamila Stocha również się zakończą, ale o tym, co najważniejsze i co najnowsze w tej sprawie w ogóle po tym konkursie. Czas na relację Krzysztofa Skórzyńskiego. Są też zabawni, to fajne. A z nami, proszę Państwa, ekspert Wojciech Topór. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Eurosport, ekspert Eurosport. No właśnie, co się dzieje z Kamilem Stochem? Bo pan ma zdecydowanie więcej informacji. Okazuje się, że te kłopoty miały miejsce już kilka dni temu. W sobotę my tego nie widzieliśmy w momencie, gdy stawał na podium.
Kamil pisał mi, że już od czwartku z tym walczą, także próbowali już to leczyć, już inhalacje ziołowe jakieś tam stosowali.
Na razie zgodnie z kalendarzem, nie tracimy nadziei.
Tak i myślę, że jeszcze właśnie jak już minie ten ból, to Kamil poczuje taką ulgę i jeszcze poczuje się lepiej.
Super, niech ta energia wróci, oczywiście. Nasi reporterzy rozmawiali o tym kombinezonie, o tym stroju. Właśnie, jak to jest? Czy to jest jakaś wybiórcza decyzja sędziów, ekspertów, czy każdego sprawdzają tak samo? Jednym słowem, co wczoraj poszło nie tak?
Znaczy, to skrupulatny ten nowy kontroler, pan Mika Jukara, i że sprawdza pary inni.
To nie mógł sprawdzić innych parów.
Ale właśnie z drugiej strony inni mogą wtedy korzystać na tym, widzą, że aha, no on tam sprawdza teraz kogoś długo, no to dobra, to my teraz sobie weźmiemy może jakiś drugi zestaw, może tak być.
No to jeszcze o formę Piotra Żyły, który zwykle zaskakuje, chciałam zapytać.
Czy Piotrek skakał, można powiedzieć, dobrze.
Jakiego podziału? Oni myślą o tym, na turniej czterech skoczni, czy oni myślą o tym, żeby być najlepszym w najbliższym skoku, czy rozkładają to sobie na kolejne eliminacje?
Zawodnicy myślą ze skoku na skok, po prostu oni nie myślą teraz, okej, to w pierwszej serii skoczę tak, a w drugiej serii zaatakuję. Podchodzą ze skoku na skok, z imitacji na imitację, z treningu na trening, a tym planowaniem to już zajmują się specjaliści, trenerzy, którzy
A no właśnie, a trenerzy myślą podobnie? Też tak samo, żeby ten kolejny skok był jak najlepszy?
też, ale jeszcze mają drugie zadanie właśnie, którym jest dalsze planowanie. Oni...
Ten czas. Wojciech Topór, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Ekspert Eurosport. Proszę Państwa, oczywiście następny piątek, godzina 8:35, wtedy również Strefa Kibica w TVN24.